Krzysztof Polak, tata Antosia, który jest opóźniony psychoruchowo oraz posiada lekooporną padaczkę. Dlaczego Ooniwerek? Z powodu wspaniałej kadry, która charakteryzuje się ogromnym doświadczeniem, pasją, charyzmą, a także miłością, którą pokazują naszym dzieciom na każdym kroku. Ooniwerek oferuje ogromny pakiet zajęć indywidualnych, począwszy od rehabilitacji po sposoby komunikacji alternatywnej. Aby nie być gołosłownym, że jest to wspaniałe miejsce, aby dowozić Antosia tutaj, musimy pokonywać codziennie ponad 60 km. Dlatego też bardzo proszę wszystkich o wsparcie zbiórki. Dzięki tej zbiórce będziemy mogli zapewnić naszym dzieciom opiekę do 24 roku.